Jeśli tylko inne wyniki dobrze się dzisiaj ułożą, to dobry rezultat będzie oznaczał dla nich awans do fazy pucharowej. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Dla obu drużyn będzie to drugi mecz w fazie grupowej FIFA World Cup. Zespół Angielek zmierzy się z Danią.
Czas na drugą kolejkę Mistrzostw Świata. Przed nami mecz drużyn, które zaliczyły udane otwarcie mundialu. Oba zespoły mają na swoim koncie po 3 punkty. Czeka nas ciekawy mecz.
Oto skład Angielek na dzisiejsze spotkanie. Jedno o nich można powiedzieć na pewno. Bardzo lubią grać wysokim pressingiem.
I tak pewnie będzie i dzisiaj. To bardzo skuteczna taktyka, jeśli zespół jest zgrany i wszyscy wiedzą, kiedy i do kogo doskoczyć. Ale też wtedy szybciej przychodzi zmęczenie, więc wiele zależy od przygotowania kondycyjnego.
Anglia, Angielki, córki Albionu, reprezentacja trzech lwic, jak pieszczotliwie i dumnie nazywają je kibice i kibicki. Zawsze mierzą wysoko, ale na trofea wciąż czekają.
Podczas pierwszych mundiali Angielki nie zachwycały, ale lata 2015-19 to już trzecie i czwarte miejsce na świecie. Trzecią piłkarką świata była Kelly Smith, później Lucy Bronze. Widać duży progres.
Oto skład reprezentacji Danii. FIFA World Cup. No i zaczął się mecz fazy grupowej Mistrzostw Świata. Lundorf Skowsen.
Swawa. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Russo. Robinson. Co za okazja! Będzie gol! Tu mogło być naprawdę niebezpiecznie, ale interweniowała w porę. Bardzo, bardzo dobra teraz interwencja bramkarki. Wykazała czujność i opanowanie. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Na szczęście obędzie się bez kartek. Gale jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Prostopadłe podanie. Szansa! Tak! Mamy bramkę! Proszę Państwa, piękny gol z szczupakiem.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie? Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Prowadzą zatem 1-0. Hemp. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Szansa! Będzie remis! O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. To chyba wpadnie! Zrobiła, co do niej należało. Sędzia wskazuje narożnik boiska. Ponownie będą bić piłkę z rożnego. Głęboka ta centra z narożnika. Ratuje teraz zespół, wybija z linii. Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Wychodzi na czystą pozycję. Jest! Podwyższają prowadzenie. Teraz będzie im się grało dużo łatwiej.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
2-0. Gramy dalej. Hemp. Morgan. Toon. Russo. Stanway. Cierpliwie rozgrywają ten atak. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Sędzia nie sięgnęła po kartkę, ale w paru słowach dała do zrozumienia, że nie zamierza tolerować takiej gry. Lundorf Skowsen. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Musi trafić! Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. To będzie korner.
Rzut rożny w wykonaniu Harder. To nie było skuteczne wybicie. Uderza na bramkę. Ależ niefart, słupek, ale piłka w grze. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. FIFA World Cup. Zaczynamy drugą połowę meczu fazy grupowej Mistrzostw Świata. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Toone. Stanley. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Uwaga, ma szansę! Gol! Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt. Jeszcze mają czas na wyrównanie.
Jeszcze raz oglądamy powtórkę. Nic dziwnego, że bramkarka jest wściekła na siebie. Powinna była pilnować krótkiego słupka. Przecież to nie był strzał z najbliższej odległości. Zdecydowanie mogła tutaj zrobić więcej.
Mamy teraz wynik 2-1. Przy piłce Pernille Harder. Ależ teraz cudowna piłka. Wrzutka w szesnastkę.
Prostopadłe podanie, szansa! No nie, po strzale z takiej odległości bramkarka powinna mieć znacznie więcej problemów.
Widać, że to nie było dobre uderzenie, to wręcz powinno znaleźć się w siatce. To może być kluczowa interwencja w tym meczu, bo dzięki temu nadal przegrywają tylko jednym golem i wszystko się tu może zmienić.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Wpadła chyba na jakiś pomysł. Widzę w tym zaczątek ataku, popatrzmy. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. Potem pozostawało tylko to wykończyć. Główka bez podskoku załatwiła sprawę. Szybki, precyzyjny strzał, który trudno obronić.
A więc mamy 3-1.
Denmark.
Thun. Dobra piłka, ponad obroną. Nie dojdzie dośrodkowanie, dobrze je zablokowała. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Krótko rozegrała ten rzut rożny. Sędzia wskazuje narożnik boiska. Ponownie będą bić piłkę z rożnego. W okolice jedenastki teraz wrzuca. W ostatniej chwili wybija z linii bramkowej. Zostały 2 minuty do końca. Teraz będzie niebezpiecznie! Tak jest! Musiała to wykorzystać. Wystarczyło trafić między słupki.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
Aktualny wynik to 4-1. Ostatni gwizdek oznacza, że już nikt nie wydrze im tego zwycięstwa w dzisiejszym meczu Mistrzostw Świata. Mogą być z siebie dumne, nie sądzisz?
Dzisiaj zaprezentowały się naprawdę dobrze, więc ten wynik nie jest wielką niespodzianką. Były bardziej zdecydowane, a przede wszystkim skuteczniejsze.